No cześć Łukasz.
Cześć, Kuba.
Co tam?
A czytam.
Co fajnego czytasz?
Dragon Balla.
A, to fajnie, spoko.
Już kończę, no? 39 tomik.
No to bardzo fajnie. Łukasz, mam coś dla ciebie fajnego i myślę, że może się tobie spodobać.
Co dzisiaj?
Proszę. Słyszałeś coś o najostrzejszej zupce chińskiej?
Nigdy.
To dzisiaj spróbujemy przetestować sobie taką zupkę.
Hot Chicken Flavor Ramen.
No, według producenta jest ona bardzo ostra, także... A z tego co ja wiem i pamiętam, lubisz ostre smakołyki.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Także myślę, że możemy spokojnie ją przetestować dzisiaj.
Orientujesz się, ile to będzie miało tych skowili?
Właśnie nie pamiętam, czy jest tutaj
To ci powiem. Prawie 9000.
prawie 9000, tak?
No?
Aha.
8808.
Oj, Jezu, myślałem, że się <laughs> rozwali stół. No dobra, no to słuchaj. Ale to jest tylko jedna paczka, to jest ona dla ciebie.
No.
Mamy drugą, także...
To każdy z was je swoją, tak?
Tak, każdy ma swoją porcję dzisiaj.
Więc jak będzie bolało, to nas obu.
No, właśnie to też jakby o to chodzi w tym wszystkim.
No dobra, to co? Idziemy zrobić?
Idziemy zrobić. Tak właśnie wygląda nasz dzisiejszy produkt, danie. Zapach jest bardzo aksamitny jak dla mnie.
Przyjemny.
Ja wezmę sobie widelec.
Ja też.
<clears throat>
Te liście nori, co są w środku, trzeba wymieszać, czy...
Możesz wymieszać, możesz jeść tak. Możesz nad rękoma jeść, jak masz ochotę.
Aha, to ja sobie wymieszam.
Także Łukasz, ja ze swojej strony życzę tobie smacznego.
Smacznego.
<laughs>
A co?
Jak mała świnka? Nie. Masz jakiś w ogóle alkohol?
Nie, nie w tym domu.
Rozumiem. No trudno. Obędzie się bez alkoholu.
Na początku chyba.
<laughs> Pamiętaj, to wszystko musimy dzisiaj zjeść. <laughs>
Ból uszlachetnia? To ja będę bardzo szlachetnym człowiekiem. Ja pierdolę.
Początek jest spoko.
Spoko.
Jeszcze tak mnie przynajmniej
Okej.
nie atakuje pod względem ostrości. Ale już czuję, jak mi się w brzuszku robi coraz cieplej. A jak u ciebie, Łukasz?
Co?
A jak u ciebie, Łukasz?
Czekaj, bo mi chyba krew z uszu leci. Jest dobre. Jak gdyby nie było tak ostre, to by było zajebiste. A że jest ostre, to jest też zajebiste.
No, to prawda, to prawda. Może nie chciałbyś sobie tabaskiem polać?
Powiem ci, już jest okej.
<laughs> Już jest okej?
Już jest okej, już ciśnienie uderzyło, język już nie czuje. Języka. Ale jest to naprawdę dobre dla osób, które lubią na ostro.
To prawda, to prawda. Na pewno, <clears throat> o, jak ktoś jest chory, to po takim daniu wyzdrowieje. Organizm będzie ociepli organizm, z nosa będzie ciekło, zatoki przeczyści.
Zatoki przeczyści. Chociaż wydaje mi się, że wszędzie przeczyści.
No, <clears throat> tak, tak może być. O.
Ciebie już też zaczęło?
<laughs> A, już mnie powoli łapie.
Nie wolno dużo oddychać. Bo się język ochładza i to boli. Przepraszam, że mlaszczę. Inaczej się nie da.
No, nie masz wpływu na to, no.
Najbardziej kusząca jest ta woda. Ale zdaję sobie sprawę, że jak się napiję,
Aha, tak.
to po mnie.
Także mamy też przygotowany jogurt grecki. <clears throat> Ale to... <clears throat> Ale to dopiero <clears throat> jak zjemy makaron, to będziemy <clears throat> korzystać z jogurtu. O kurwa.
Się muszę odwrócić do kamery.
Chyba coś się obijasz.
Ja się obijam. <laughs>
Bardzo dobre. Naprawdę rewelacja.
Dziewczynie byś podał takie gościom?
Nie. Których nie lubię.
Mhm.
Albo których jestem pewny, że lubią ostre. Andrzej, to jest dla ciebie, pycha.
Tak. Albo?
Ale nie, Andrzejowi by na pewno smakowało. Maćkowi też.
Andrzej lubi takie.
Andrzej lubi ostro.
O. No to Andrzej. Polecane.
Wiesz, jak się to przełyka, nie gryzie, to jest zajebiście. Ale chyba nie o to chodzi. Więc trzeba chyba trochę pogryźć.
Trzeba, trzeba.
Powiem ci, pierwszy strzał był kiepski.
No początek, znaczy no dla mnie był spoko. Teraz taki jest bardziej.
A ja właśnie mam teraz tak, że jest super. Po tych sosach od razu język w jogurcie, a tutaj też sobie oczywiście wezmę.
Łagodzi obyczaje.
Obyczaje. Nie no, gdybyś miał jeszcze jedną miseczkę, to bym sobie jeszcze jedną miseczkę zjadł.
Popatrz. W domu mam jeszcze jedną paczkę. <laughs> No.
Ale słodki.
To w sumie pasuje ten jogurt.
Mm?
O, potrzymaj, no. Jak trochę potrzymać w buzi.
Ale nie będę się chyba cię całował. Tak mi usta palą.
Właśnie ma się koniecznie całować. No.
Zobacz, jaki gorący chłopak, gorące usta.
O, ho, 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 ho. A. O, masz chusteczkę. To tak czuję, że...
Mhm. Gdzieś powinno być.
A! Dobra, srał piesku na chusteczkę.
Tak? Trochę się przeszedłem z zimnego powietrza na ciało.
Kurwa. Ten jogurt nie pomaga. Także ja ze swojej strony polecam zupkę. Jest wyborna.
Rewelacja. Naprawdę.
Rewelacja.
Świetna. Za dużo mówię, język pali. Tylko jeszcze dobrze zabezpieczyć gdzieś jakiś jogurcik.
Przede wszystkim. I tyle. Prosta w realizacji.
Zajebista.